Witajcie widzowie po krótkiej przerwie na kanale. My wracamy do was z naszą serią Hardcore. Jest z nami Remil Play Games, to ja. Przywitaj się.
I cichy, cichy, kurwa, e, cichy blow.
<laughs> Cichy blo.
Nie wiem, Minecraft cichy. Minecraft cichy.
<laughs> Kurwa, było chyba, chyba, chyba na odwrót było, ale dobra.
Dzień dobry. Dzień dobry wszystkim. No dobra, kurwa.
Dobra, kutas siedem, siedem, szczęśliwa liczba.
O! Ten... <laughs> Liczba, gościu.
<laughs> Tym razem się uda, tym razem się uda.
Jeden Najmagiczniejsza liczba. Oczywiście, że się uda. My jesteśmy dobrzy, tylko po prostu ostatnio tutaj złamanie przepisów B H P przesądziło tutaj o naszym...
Tak, te, pamiętajcie, nawet robotnik z największą ilością skilla, jak się nie trzyma B H P, to umiera. Taka prawda.
Dokładnie. Musicie nosić kask w pracy, zwłaszcza żółty.
Noście kask, zwłaszcza żółty.
Jest widoczny.
Dobra, uuu.
Wtedy was nie napadną z mieczem na ulicy.
Nie no, to, to, to. Dobra.
No dobra, kurwa, dawaj mi adres serwera.
Już ci wysyłam. Coś ty taki niecierpliwy. Widzę, że się zrespiliśmy w dżungli.
Awake almost?
A jak?
O, na drzewie?
Na czym? <laughs> Skąd wiedziałeś?
<laughs> Classic.
Classic Minecraft. Dobra, startuje nasz timer.
Classic Minecraft.
I co my tu mamy?
No, nie na drzewie, nie na drzewie, akurat pod drzewie.
Ja się na drzewie, ja się na...
Okej, dobra, czekaj.
No to zawsze. Dobra, arbuzy na start.
Arbuzy? G G, gościu. A robimy ciastka?
Słuchaj. <laughs> No kurwa.
<laughs>
Najlepsze są.
Czy zbieramy arbuzy?
Powiem ci. Nie no kurwa. Trzeba trochę kokobinsów pozbierać, jak będą po drodze.
Gościu. Jako iż jest niedziela, tak jak ostatnio, może kurwa znowu odwiedzimy jakąś świątynię.
Może jakaś się trafi, tego nie wiadomo. Póki co to słyszę już, już zombola.
Ja się przejdę trochę po dżungli.
To jest dobry?
To dobry znak. A ja wiem, to znaczy, że cave'ik to diamenty.
Myślałem, że... No jest tu cave'ik, jest.
Dobra, ja widzę wyjście z dżungli, to na pewno. Na las. Las typu... Oj, rzeczkę, ja pierdolę. Ale jak... O, cave'ik, ciemny jak chuj. Gościu, a jakby tak zrobić, nie wiem, w dżungli grać cały czas. I chuj.
Dżungla Challenge, my nie możemy na całej mapie przejść tej gry.
Dżungla challenge.
No jak do Strongholda pójdziemy, he?
Kurwa. Musi się zrespić na dżungli.
O.
Jak wejdziemy do Netheru, żeby znaleźć Strongholda, to musi się zrespić na dżungli gościu, kurwa, z siedmioma okami.
A widzę krówki. Ogólnie to okrążyłem tą dżunglę, nie wiem po chuj.
Kurwa, czekaj, bo tu lawa jest.
O, wodospad! O, już masz kilof. A ja się opierdalam.
No ja się zazwyczaj opierdalałem, to...
Te, te, teraz ja zwiedzam.
Teraz ty pozwiedzaj. Owce może pozabijaj.
Nie ma kurwa tutaj zwierzątek w tej dżungli jebanej.
Co ty mówisz?
Widzę tylko jak z niej wyjść. I od chuja Przysięgam, mówię ci. No i niestety dzisiaj jest niedziela, ale nie pójdziemy do świątyni, bo kurwa nie zbudowali.
Nie ma. Sto lat za murzynami jest to miejsce.
Dokładnie. A gdzieś poszedł? W ogóle najczęstsze pytanie kurwa tego odcinka.
No dosłownie to.
Gdzieś ty kurwa poszedł? Raczej odcinka tej serii.
Serio. Nie no, tu jestem.
No. <laughs> Jak, gdzie to jest tu?
<laughs> W dżungli. No zostałem tam i nie wiem, czekaj.
Kurwa.
Widzę wyjście z dżungli i tam sawanna jest dalej. Hmm.
Ja nie widzę sawanny. Nie widzisz mnie na mapce?
Widzę.
O, to gdzie mam się czekaj, bo jeszcze melony mam.
No tam do wyjścia z dżungli i chuj.
A, jest kurwa, ta dżungla jest na wyspie i co teraz?
No na południe.
Gościu, mam stack. O kurwa, jeszcze więcej melonów. Ja pierdolę, to mnie doprowadzi do jakiejś zguby.
No to ch- chyba to, co najbardziej się boimy, czyli żarcie, to nie będzie problemem w tym odcinku.
Mam kurwa tyle arbuzów.
Ja mam trzydzieści jeden i dwadzieścia tych kokobinsów.
piętnaście i sześćdziesiąt, kurwa siedemdziesiąt dwa.
No, coś gdzieś chciałeś powiedzieć już śmieszną liczbę.
No może i tak. Ale się powstrzymałem.
Nie pamiętaj, że to tryb hardcore.
Nie no, chillera. Przecież my się nie wypierdalamy. Kiedy my się ostatni raz wyjebaliśmy?
W sensie bardziej chodzi, że no wiesz, gdzie...
Tydzień temu?
Nie można mówić brzydkich słów w trybie hardcore, bo przyjdzie buka i cię zeżre.
Kurwa. Nikt na świecie nie powiedział.
No, no i co zrobiłeś?
No, krówkę znalazłem. Gdzie ty jesteś?
A, no w drugie mańkę idź.
No jak to w drugie Minecraft? Przecież mówiłeś, że do wyjścia.
No kurwa, nie tego. <laughs>
<laughs> Pojebie mnie.
Pierdolę, ty, bo to... Se papugę weźmiemy.
Może... O, jesteś! Siema!
Siema.
Melon. Dobra, gościu, mam dwa staki kurwa arbuzów. Jesteśmy niepowstrzymani, wiesz, że nie damy plamy.
To jeszcze kurczaka i będziemy mogli murzynów wabić. <laughs>
<laughs> Nie, pierdolę. Klasik.
Dobra, co ja ci powiem? E, mam...
Masz, zrobiłeś mi kurwa kamienne itemy?
Zaraz zrobię, czekaj, bo drewno się skończyło.
Dobra, drewno też kop.
E,
No ty masz kurwa pół staka arbuzów.
Gościu. O!
Kurczak.
Co ja ci powiem, soczyście, no. Masz, kurwa, tylko tyle mam.
Na kilof.
No zawsze co?
Chociaż łódkę trzeba było zrobić.
A, od razu by się chciało płynąć w daleki świat.
Dokładnie.
No dawaj, krat.
Podjebał.
Jeszcze na zapas wezmę.
No płyń, płyń.
Masz. A gdzie my płyniemy?
W prawo.
<laughs>
Szukamy wioski. Klasik.
Hashtag. <laughs> Nie wiem co hashtag.
Pinki. Tak, knur zrobiłem. O, jest stone.
Może tutaj kurwa.
Daj, nakop kurwa trzy stone'a. A nie, to gravel. Jednak jebać.
Czekaj, bo tu są te owce chyba.
O! Ale kurwa, jeden co myśli tutaj z nas dwóch.
Jest nas dwóch. Ja i mój brzuch.
<laughs>
<laughs>
Me. Na ile masz? Tu jest na górze.
Trzy. Cztery. Kurwa, one teraz tylko po jednej dropią.
No. Chyba tak. Jak ja zabiję z łapy, to w sensie no.
No i siekierki zabiję.
Tu jest, tu jest, chodź. I jeszcze tu gdzieś jedna powinna być.
Pięć.
Ej.
<laughs> O!
Ej!
O tu, o tu, o tu.
Co to znaczy ho tu? Tam.
Druga mańka. <laughs> Pa.
Coś znalazł. O kurwa!
No to...
Portal.
Co?
Nie wzięliśmy łódki.
Gacie na mending i zegarek.
Co ty jebiesz? G G.
Nic ta kula.
Ale pod...
Krzesiwo.
Au! Podjebał wszystko.
Gościu, to masz, masz. To będzie dla ciebie.
Mieczor? Na knockback dwa, dzięki, ale będę się mógł teraz ochronić.
Ty pa, armadillo.
Jedną owcę trzeba znaleźć.
Armadillo.
To trzeba uczesać, tak. Jak uderzy tą krowę, to on odleci na dwa metry. No powiedzmy, że mam trochę mięska.
Kurwa, tu fajne cave'y chyba są, wiesz?
Nie, jebać cave'y. Chodź, idziemy dalej. Nie podoba mi się tu. Ja bym tu nie kopał. Pamiętasz, że ja zawsze jak kopię, to znajduję jakieś koks rzecz. Albo przynajmniej cave'a. Tu nie będzie cave'a. Zabijmy te krówki. Mm. Kurwa, zapominam, że mam sprinta na alcie. W każdej gierce, kurwa, mam sprinta na innym klawiszu.
Mu. No to wybiliśmy populację krów w regionie.
To jest yy, Maroko.
Kurwa, w Maroko nie ma sawanny, ziomek. W Maroko jest piasek. Jest jak w Egipcie, tylko że w Maroko. O, zombola słyszę. Owca. Widzisz, Worf?
To mamy sześć.
Widzisz może gdzieś, kurwa, na swojej lunecie jakąś wioskę?
No.
O!
<laughs>
<laughs> I to się nazywa przewodnik.
Kurwa, i to morska wioska, ja pierdolę.
Ła! No i wiemy, gdzie już zakładamy bazę.
Zobacz, jaka dospermiona, ja pierdolę.
Ja pierdolę. A ile zwierzątek jest? Ku kurwa, i mają nawet chodzący dom.
Chodzący, no. <laughs> Czemu mają trawę? Że chcesz trochę trawy.
Chodzący, ja idę do chodzącego domu, jak się do niego wchodzi. To musi coś być.
Schodki tu są.
Skrzynka. Milion mięska. Dzwon. Pamiętajcie, widzowie, o pierdolnięciu w dzwona.
Gościu, po to. Aha, no, no. Pa, ile tu melonów jest, gościu.
Co ty jebiesz? A ile... Zobacz tu, zobacz tu, ile hejbelów! Ja pierdolę, kraftuję motykę.
No to hejbel.
Nie musimy już szukać jedzenia. Mam dla ciebie kurtkę.
Ty, gościu, mam pomysł.
No.
<laughs>
Co żeś wy-, wyemancypował. Picia. To jakbyśmy poszli w spanko? Ty chcesz zrobić, kurwa, żelazną motykę?
Trzy żelaza na kilo w becie, to kurwa nie musimy... Becie diaksy można od razu iść kopać. Gdzie jest spanko?
Gdzie?
To spanko, dobry pomysł.
A. I tu jest portal do Netheru, ty. Bruh.
Co ty jebiesz?
I czer-, czerwone łóżko. Nie widziałem czerwonego łóżka, odkąd, kurwa, zmienili update, że nie ma czerwonych łóżek basic.
True. Dobra, ho, achievement słodkich snów.
No śpię, kurwa, śpię. Tylko ty nie śpisz, o.
Ty mówisz.
Gościu, co jest w portalu? A, prawie się wjebałem do lawy, ale to by było głupie.
To by było smutne, całkiem dobry start mamy.
A gdzie jest ten? A.
No ten portal jest taki popierdolony.
Ale tu gdzieś skrzynka musi być. Tylko tu jest od chuja lawy, tak szczerze.
Kurwa, a możesz jakoś zatamować tą lawę?
Nie. Kurwa, w tej skrzynce i tak będzie totalne gówno raczej.
A może będzie złoty hełm?
A, no to... Kurwa, farma się.
Chyba że nie ma, no ale przynajmniej będziemy wiedzieli.
Jakiemuś wieśniakowi się farma spali.
Jebać go. Kurwa, no jak ja mam to zniszczyć, jak nie mam siekierki? Tu chyba nie ma skrzynki, wiesz? To jest chyba taki... Ale są dwa gold bloki. No ja się poddałem.
No rzeczywiście nie ma skrzynki.
Ile to jest hejbelów? Kurwa, przecież to jest tyle jedzenia, o mój Boże.
Ciastka trzeba zrobić. Ja mam dużo cocoa beans.
Raj dla rolnika. Ale mamy i tak już od chuja arbuzów. Na takie mini leczenie.
Kurwa. Dwa staki tylko mam.
Ale domek przyozdobiony, what the fuck? Chlebki. Mam dziesięć chlebów.
O Jezu, jakby się trafił teraz wieśniak, co traduje zboże albo arbuzy.
Też prawda?
Hmm.
Nie wiem, sześćdziesiąt kurwa hejbelów to mi chyba starczy. Już żeś chyba wszystko opędzlował, co?
Hmm. Można kupić dwa redstone'a za jeden szmaragd.
Na chuj nam redstone. Możemy kupić cegły. Ale dojebana wioska, to jest jakaś stolica, kurwa, ty.
Stolica Maroka, no.
Pamiętajcie widzowie o pierdolnięcie w dzwona.
Więc to stolica Maroko jest.
Czyli makresz. Makaresz.
Makares. Dobra, gościu, masz jeszcze jednego chujbela.
Dzięki. Teraz mam sześćdziesiąt jeden.
Ehm, to co wyda...
Czekaj, bo tu jest stone. Potrzebuję, kurwa... Nie masz jeszcze trzy żelaza? Na kilof? Czy już niekoniecznie?
No tylko jedno, trzy.
Okej.
No, tylko jeden golem się zrespił.
A, to wyjebać tu, to tu, to tu. Masz tą kurtkę, żebyś nie zmarzł.
No. Pa, gościu, pa.
No czekaj, czekaj.
Czerwoną mam.
Co ty jebiesz? Ło, ale jesteś jak Superman teraz, pelerynki nie wziąłem.
Superman.
Superman.
I am Steve.
<laughs>
<laughs> Tak, mam już jeden obsydianu.
O, kolejna dżungla, pa. Ty dżungla nie jest jakaś rzadka?
Teraz już chyba nie. Na starym Minecrafcie były.
Kurwa, może my mamy farta jakiegoś zajebistego. Ja idę do dżungli, się przejdę. Jak będzie świątynia, to przynajmniej będę miał dwadzieścia kurwa zombie mięska, a ty nie.
No idź. Łe, łe, łe.
<laughs> Jak to ładnie.
O, można miedź wykopać.
Fajnie mieć miedź. Jak to ładnie, jakie wodospady, jakie jeziora, jo, ale cave'a znalazłem, chodź do cave'a, ty jednak pierdolę tam dżunglę, to jest dojebany cave.
Jakby... Gdzie? Gdzie ty poszedłeś?
Eee, w stronę dżungli idź. Nie znajdziesz. Jeszcze tak rozejrzę tylko. O, znalazłem te, kurwa, wiesz co, te takie, co się szczotką szoruje.
A, sus.
Ta, sus, sus, kurwa, place.
Hmm. Z tego można jajo snifera mieć.
Albo, kurwa, garnki.
Hmm.
O, do cave'a, ziomek.
Ach.
Ja, o kurwa, jak się zlagowało.
O kurwa, co tu się stało? Co tu się kurwa stało w ogóle? Czy jest jakiś krater, kurwa?
Co? Gdzie ty jesteś? A tam, cześć.
A se jadę windą.
Jebana wina, <laughs> kurwa zjechał. Czemu takie lagi są, ziomek? Nie podoba mi się to.
Jest jak jest.
It is what it is.
Kopmy tunel, kopmy większy, kurwa, nie kopiemy już.
Dobra, kopanie węgla, kurwa, tym, tym jest chujowe.
Powiem ci tak. Kiedyś to chociaż się ten tunel kopało, teraz jak znerfili strip minowanie, to jest cringe.
Ja tam lubię te duże cave'y. Jak to masz farta, to masz farta. Czekaj, trochę trzeba tu porozświetlać, bo zaraz się zrespi, kurwa, trzysta tysięcy tych ziutów.
Hmm, właśnie dlatego ten węgiel, kurwa, kopie.
Bardzo dobrze, ja wykopałem pięć.
No ja już osiemnaście.
Ale
Hmm, to ja jestem jednak przodownik pracy, nie ty.
kurwa, ja tutaj robię bezpieczeństwo w pracy, bo się nauczyłem ostatnio na B H P, kurwa, co się robi. Żeby było bezpiecznie. Gościu, tu jest chujowy cave, ale duży tego.
Przypomniałeś mi, że ja na uczelni będę mieć kurs P H P przez.
O.
To jest chujowy cave, bo nic tu nie ma oprócz węgla i żelaza, ale zawsze z węgiel i żelazo.
Nie no, węgiel i żelazo to już sam Stalin wiedział, że trzeba wspólnotę węgla i Stalina zrobić.
To też prawda. No ile tu jest kurwa żelaza?
To są...
I to jest się jeszcze ciągnie tu, ja pierdolę.
Kopmy, kopmy, wykoksujmy się.
Też prawda. Ustawiłbyś pieca?
A mam. A where are you? I ty kurwa za ścianą jesteś, what the hell?
No ja na górze kopię węgiel. No na górę poszedłem tam.
No dobra.
Akurat trafiłem na żyłkę węgla. Żyłkę od wędki.
<laughs> Another vein hit the miner.
Hmm.
<laughs>
Oj. No ale się rozświetliło, jak bezpiecznie. Dobra, jeden żelazo, dorzucę pięć, trochę węgla.
Przytulnie, nawet można by tu, nie wiem, nasrać i by było jak w domu.
Albo bazę zrobić po prostu. Kurwa. Pojebie mnie. Tam było żelazo. Na chuj ja tu idę. Ale mogę sobie skraftować już kilof.
Ciężki sprzęt.
Eee, daj dwa chlebki. W sumie tych chlebków to sobie tak kurwa zrobię jeszcze troszkę. trzydzieści jeden chlebów. Chcesz coś chleba czy masz?
Mam jeszcze dwa staki arbuzów.
Okej. Chcesz kokobinsy, żeby zestakować?
No.
Mm, to trzymaj. Tutaj robię sobie porządek w Q. Mam syf jak skurwysyn.
Kurwa, ale złote gacie na mending, rozumiesz? Już nic nie pójdzie nie tak w nederze.
No ja miałem ostatnio coś też na mending i się zjebało.
<laughs>
Ale bezpieczny cave'ik. Ja pierdolę jak miło. Się nazywam Minecraft. Co ty peaceful odpaliłeś? Nie no, jest hardcore.
No hardcore jest, kurwa, się nie da zmienić inny niż hard. Poza tym słyszeliśmy zombo.
Prawda. A że tu się nic nie zrespiło, żaden bebok, trzeba tarczę zrobić. Pamiętaj o tarczy, to jest must have.
Mhm. Oj, drodzy widzowie, co to by była za seria, jakby się skończyła po drugim odcinku?
Dobra, to... <laughs> Też prawda.
Jak wygląda nasz skład żelaza? No nie jest kurwa za kolorowo i muszę wziąć węgiel, bo...
<laughs> Zobacz, zobacz jakie mam kurwa Air Maxy. <laughs>
Widziałem, widziałem.
I to, nie.
Dobra, to tu, to tu. Eee, no daj sobie siekierkę, kurwa, zrobię, bo trzeba... O, nie mam już patyków. Masz trochę drewna?
No, no mam.
Daj drewno. No daj.
Masz. Coś jest? Przejść.
Tam dalej są cave'y, tam dalej są cave'y. Tylko no. Wiesz, o co chodzi.
Nie.
Kurwa, no te żelazo, żeby się przepaliło jeszcze trochę. Chyba że prze...
Nie no, to poczekaj, jeszcze wróci się tu, bo tu jeszcze jest. Trochę jest coś.
To przestawię kurwa spota i tak już ten. Będzie bliżej po prostu.
Niech ci będzie.
Tutaj jest taki rozgałęziacz z tego co pamiętam, więc tu ustawię kurwa pieca.
Tam się idzie w, <laughs> w jakąś dupę ciemną.
No ale aby żelazo pozbierać jeszcze trochę i można iść pod jaksy.
No właśnie tam po prawo się bardziej pod jaksy idzie. Się tak w drugą mańkę.
A tu?
Hm. Tu nic nie ma. <laughs>
<laughs> Z dupa. Ciemna. W sumie teraz już jasna, ale przed chwilą była ciemna.
Rozświetlone.
Idę jak rosyjski przyrząd do świecenia w dupie.
Będziesz się tak przepalać. Niech się przepala, no.
O kurwa, cześć.
No tam na dół by się przydało zejść, no. No są nietoperze.
Tam jest żelazo. Gdzie było to żelazo? Tu.
Tam na dole też jest. Dobra, wracam się po piecyk i zeskakujemy tam, co?
Dobra. To ja już tam... Kurwa. A! Kurwa, to aż takie buty.
Tam trzeba klucza zrobić.
O, glow squidzik. Ty na tym, na łódce spadnijmy, ale mam łeb, ja pierdolę.
Nie!
No spadnijmy na łódce, na łódce, na łódce, patrz, tu jest zajebisty spot.
<laughs> Kurwa, nie da się, czekaj, czekaj, nie da się, nie da się sklaczować.
Tutaj. Tu, no zobacz, tu, tu, nie, nie do wody, nie, tutaj łódkę, mówię ci. Dawaj łódkę stawiaj. A ja?
No, skacz. Generalnie to jest trochę beboków.
Ja nie mam armora i mam lagi, tak by the way.
Dobra, ja idę po szkieleta.
Creeper! Ty, tu są dymy. Ja nie mam armorka, ziomek.
Ja się boję, że jak nadepnę na ten kolec, to umrę, kurwa.
Nie, to jak on spadnie ci na łeb, to umrzesz.
No ale jak na niego się nadziejesz, to tak.
O nie!
Ale, ale beboków ci...
Bombel! Mam dwa se... Wyjebaliśmy się w pół godziny.
<laughs> Nawet nie pół. <laughs>
<laughs> Nie mogę. Kurwa! Jebana jaskinia beboków.
A, żeś poszedł, kurwa.
Wiedziałem, żeby skraftować sobie armorek.
Żeś poszedł, kurwa, skakać jak małpa na gumie.
Ja poszedłem rozświetlić, żeby nas nie zovermelmowali.
Dobra, dobra, no.
Miś bryłę.
Rozgrzewka, rozgrzewka, rozgrzewkowa.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Po przerwie, widzowie, trzeba było rozgrzewkę. Next jest nasz, next jest nasz.
Teksty to.
Widzimy się, widzimy się w kolejnym odcinku, który na pewno, mogę wam już zdradzić, na pewno się uda.
<laughs>
<laughs> Także do zobaczenia w kolejnym odcinku.